W tym materiale chciałbym odnieść się do ostatniej z poruszonych kwestii w poprzednim materiale. Kwestia niedziadowania i zakupu linii produkcyjnej dla samolotów bojowych nie odnosiła się tylko i wyłącznie do zaspokojenia potrzeby, jaką wyraziły siły powietrzne, tak jak dodatkowych dwóch eskadr. Inwestycja w zakup linii produkcyjnej nie ma żadnego sensu dla zakupu tylko 32 egzemplarzy. Uważam, że produkcja w kraju nie 32, a ponad 100 maszyn, zapewniając i pełną zdolność do obrony granic naszego kraju samodzielnie, i rezerwy, i zdolności odtworzeniowe, wtedy taki sens już by był. Ponadto za naszą granicą Ukraina toczy wojnę i choćby ze względu na jej potrzeby uruchomienie produkcji myśliwców wielozadaniowych w Polsce miałoby sens. Oczywiście Ukraina nie ma obecnie na tyle pieniędzy, aby dokonywać zakupów nowych myśliwców. Logicznym jest, że potrzebnych dla siebie myśliwców sama by nie sfinansowała. Istnieją możliwości sfinansowania takich zakupów w ramach społeczności międzynarodowej, a także w oparciu o duże inwestycje finansowe. Nie ma jednak co liczyć na to, że jeśli Polska zainwestuje w produkcję nowych maszyn, to automatycznie znajdą się na nią klienci. Prawdopodobnie, jeśli nasz kraj nie pożyczyłby środków na zakup w naszym przemyśle tych samolotów, to w ogóle nie byłoby ze strony Ukrainy zainteresowania pozyskaniem naszych myśliwców. Dodatkowo zawsze istnieje szansa, że po zakończeniu produkcji japońskich F-2 ich linia produkcyjna została zniszczona. Przecież i u nas, pomimo dalszych potrzeb utrzymania w służbie setek czołgów, jeszcze więcej pojazdów ich towarzyszących, zamknięto i zniszczono fabrykę silników do nich. Tym samym myśliwce Mitsubishi F-2, będące japońską wersją F-16, mogło czekać to samo, to znaczy fabrykę tych myśliwców. Oprócz F-2 na rynku są dwie konstrukcje, których zakup linii produkcyjnej i jej uruchomienie w Polsce byłoby możliwe w miarę szybkim terminie. Są to koreański KF-21 Borami, który jest na ostatniej prostej do przedprodukcji, oraz F-18 Super Hornet, który w wyniku braków zamówień ma mieć zamykaną swoją linię produkcyjną. W przypadku KF-21 weszlibyśmy w dość perspektywiczny projekt, który przy dobrych wiatrach do czasu zbudowania fabryki w Polsce mógłby nawet zdążyć wyjść z fazy prototypów, a sami Koreańczycy intensywnie zabiegają o zagranicznych partnerów do swojego projektu. W przypadku F-18 Super Hornet otrzymalibyśmy sprawdzoną maszynę o podobnym poziomie zaawansowania do już przez nas posiadanych F-16, gdyż sam Super Hornet do służby wszedł w 2001 roku. Wraz z zamknięciem linii produkcyjnej przez Boeinga w St. Louis cały sprzęt używany do jej produkcji można by przenieść do Polski. Ostatni kontrakt na F-18 ma się zakończyć zamknięciem fabryki w 2025 roku.
W przypadku F2 i F-18 kraje ich używające przyjmują do służby F-35. Tym samym używane przez nich egzemplarze maszyn, czy to przez Japonię, czy Australię, czy Stany Zjednoczone Ameryki lub Finlandię, chociaż w tym przypadku byłby to tylko Hornety, a nie Super Hornety, mogłyby zostać przez nas zakupione w formie pomostu lub dla celów szkolenia. Mogłyby, gdyby nie prawo japońskie zakazujące eksportu uzbrojenia przez Japonię, tym samym mogłoby być problemy z F2. Jednak nie takie problemy były pokonywane na tym świecie. Wystarczy spojrzeć, jak Ruscy obchodzą sankcje. Można powiedzieć, że opcja australijska wydaje się bardziej prawdopodobna, oczywiście australijsko-amerykańska. Zwłaszcza że Australijczycy oferowali swoje F-18 Ukrainie, chociaż później się z tego wycofali. Jednakże nie samą produkcją człowiek żyje. Finalne produkty mają tak samo i wymagają odpowiednich łańcuchów logistycznych i poddostawców. W przypadku wspomnianych w poprzednim materiale samolotów od F-16 przez F-35 przez F-15EX i kończąc na Eurofighterze, w ramach negocjacji podczas zakupu nie ma żadnych problemów, aby produkcję części lub całych komponentów ulokować w Polsce. Przy zamówieniu na F-35 inne kraje tak robiły. Polska niestety z tego zrezygnowała, a przyczyny tego stanu rzeczy nie są znane publicznie. Osobiście uważam, że produkcja silników w Polsce do używanych w naszych siłach powietrznych samolotów bojowych to cel, do jakiego nasze państwo powinno dążyć. W poprzednim materiale zapomniałem poruszyć też kwestii zagubionych nocnych poszukiwaczy bursztynu, pomimo tego, że o tym mówiłem, że to poruszę. Którzy to zostali wypuszczeni przez policję po spisaniu nieprawdziwych numerów i po braku realnych wyjaśnień ze strony podejrzanych, dlaczego nurkowali w środku nocy koło naftoportu. Jest to problem, gdyż pokazuje to słabość państwa polskiego w ochronie obiektów infrastruktury krytycznej. Oczywiście to, jak postąpiła polska policja, to również przykład niemocy naszego państwa. Ale ja jednak chciałbym się skupić na profilaktyce oraz na tym, aby nie dochodziło do takich sytuacji w przyszłości. Musimy sobie zacząć zdawać sprawę, że nie tylko za naszą granicą jest duża wojna, ale też i u nas incydenty są wysoce prawdopodobne, a nawet, na chwilę pomijając nasze wojsko w tej kwestii, to nasze państwo jest absolutnie nieprzygotowane do wojny. Nie tylko brakuje odpowiedniej lub nawet jakiejkolwiek obrony cywilnej, ale brakuje też ram prawnych, struktur i ludzi, którzy by zabezpieczali naszą infrastrukturę krytyczną. Nie wszystkie sprawy można rozwiązać telefonem do WOT-u czy wojsk operacyjnych i patrolowaniem granicy czy wykonywaniem innych zadań przez wojsko. Trzeba radykalnie podejść do tematu, zaczynając od zbudowania odpowiednich ram prawnych na już i na przyszłość, by tą problematykę podjąć, a nie na przykład wypuszczać podejrzanych w przypadku policji, czy nawet nie ścigać ich ze względu na brak uprawnień w przypadku ochrony.
Nie może być tak, że nawet jeśli by się pieniądze znalazły na zatrudnienie ochroniarzy czy zbudowanie Polskiej Straży Przybrzeżnej dla obiektów nadmorskich, która to wydzielona z policji czy Straży Granicznej, na których to obecnie spoczywa zadanie ochrony tych obiektów, że ta straż nie mogłaby nic takim osobom zrobić lub nie miała odpowiednich narzędzi, by zapobiegać sabotażom lub ścigać sabotażystów, tak jak to jest w przypadku ochrony. Mówię tutaj tylko o jednym aspekcie tej sytuacji, bo to, że polska policja i Straż Graniczna wymagają zwiększenia kompetencji, finansowania i zmiany ich statusu na bardziej gotowy do działania na progu wojny, to już inna kwestia i ta kwestia, wobec której raczej panuje w społeczeństwie zgoda, że trzeba tu działać. Nie możemy żyć w kraju u progu wojny, gdzie za naszymi granicami jest wojna, szturmują nam granice migranci, spadają nam w kraju rakiety, latają sobie w naszej przestrzeni powietrznej statki powietrzne nieprzyjaznych państw, w sferze cybernetycznej jesteśmy drugim najbardziej atakowanym obiektem po Ukrainie na świecie i jednocześnie od żołnierzy pełniących służbę wartowniczą wymagać, żeby postępowali tak, aby przypadkiem obrona chronionych przez nich obiektów nie wykroczyła poza najwyższą konieczność, bo inaczej pójdą do pierdla i stracą pracę. A od funkcjonariuszy Straży Granicznej, że jednocześnie będą aniołami w ludzkiej skórze, dochowujących najkorzystniejszych praw i statusów, np. uchodźcy, dla ludzi, którzy obrzucają ich czy to kamieniami, atakując ich i niszczą mienie publiczne, a z drugiej strony wymagać, by utrzymywali szczelnie granice naszego państwa. O policji nawet nie będę się wypowiadał, bo omówienie kwestii, które należałoby poprawić w policji, powinno zostać zrobione w osobnym materiale. Trzeba tą sytuację zmienić. Osobiście uważam, że w obliczu wojny natychmiast powinno mieć miejsce zaimplementowanie instytucji wyjęcia spod prawa i zdecydowanie docenienie życia i zdrowia funkcjonariusza publicznego, wykonującego przecież rozkazy, a nie własne widzimisię. Dalsze traktowanie ich jak wrogów społeczeństwa, gdy wykonują wydane im rozkazy, łamane przez traktowanie ich jak kozłów ofiarnych, gdy coś się stanie, co nie wygląda dobrze w mediach, musi się zmienić. Na posterunku funkcjonariusz jest panem i władcą świata i trzeba się dostosować do jego poleceń, a w przeciwnym razie muszą być konsekwencje dla osób, które się nie stosują. Osoby nie stosujące się do poleceń funkcjonariuszy nie mogą być traktowane tak samo jak ludzie, którzy nie przekraczają norm prawa. Nasi obrońcy muszą móc po prostu nimi być. Nie można od nich wymagać jasnowidztwa. A gdy są atakowani lub zagrożeni, żeby postępowali tak, jak gdyby nigdy nic. Broń wydawana funkcjonariuszom to nie jest zabawka i nie można opierać systemu porządku publicznego Tak, że społeczeństwo może ten fakt lekceważyć lub w ogóle o tym nie myśleć. Nie można oczekiwać, że zostanie użyta dopiero w ostateczności, bo gdy już coś się stanie, to nieraz będzie za późno na działanie. Nie stać naszego kraju na obsadzenie każdego rogu i każdego kilometra naszej granicy odpowiednio miłym panem, który będzie prosił kogokolwiek o cokolwiek. A od samorządów powinniśmy wymagać, aby wreszcie ci ludzie wzięli się za obronę cywilną. Jakoś potrafią dopilnować, aby na straże miejskiej strefy parkowania wykładać nasze pieniądze i dopilnowywać ich, a potem z nas wyciągać kolejne pieniądze za opłaty i mandaty. Dziękuję.